Dzień dobry. Pogoda taka na zewnątrz byle jaka, to wspomnienia morskie, <laughs> jak to czasami na tym statku fajnie było. Plusy tego statku są takie, że pływamy po całej kuli ziemskiej. No i przez 45 lat ja byłem niemal wszędzie. Tam, gdzie wody dochodzą do lądu, to ja w tych portach byłem. No pewnie nie we wszystkich, ale w mnóstwie. Co było miłego? No, ja uwielbiam tropikalne plaże. Wykąpać się na rafie koralowej, no to jest dla mnie absolutny raj. Trzeba uważać. No trzeba uważać, no bo wiadomo, że no nie można się zachowywać w tropikalnych wodach tak jak w Bałtyku, prawda? Że chodzić sobie po piasku, bo jest fajny. No nie, bo w tym piasku jest mnóstwo przeróżnych rzeczy tropikalnych, które potrafią zrobić niesłychaną krzywdę. Są płaszczki. Oczywiście one uciekają, ale no różnie jest, tak? No więc nie chodzi się w tropikalnych wodach po kolana idąc, nie chodzi się. To błąd, bo tam jest mnóstwo w tym piachu różnych rzeczy. Jak się weźmie maskę, rurkę i popatrzy się, to ten piasek się rusza. Pod tym piaskiem jest mnóstwo różnych zwierzaków. U nas tego nie ma, a tam jest. Więc nie chodzi się, pływa się. Jak tylko można zacząć pływać, czyli na głębokości pół metra się pływa i patrzy się pod wodę, co tam się dzieje, tam pięknie jest. No dobrze. Jest tam, jak są fale typu 2 metry i większe, są one niebezpieczne. Przybój trzeba szybko przejść i przybój nigdy się nie przechodzi nad falą, czyli tak przeskoczyć falę z góry się nie da. No można próbować, a się źle skończy. Duże tropikalne fale, no na Bałtyku rzadkie takie są, to przechodzi się dołem, czyli trzeba zanurkować pod falą i wyjść z drugiej strony. Czyli tej takiej spienionej wody unikamy. Nie stoi się w przyboju, bo tam taki filmik nakręciłem, to się fatalnie kończy. Mieliśmy lekarza w dawnych czasach w polskich liniach oceanicznych i on sobie w Rio de Janeiro stanął tak po kolana w wodzie. No tak wszedł i tak się bał trochę dalej, tak stał pół metra w wodzie. No to efekt jest taki, że ta fala jak przychodzi, to ta pół metra się z jego wycofuje się z woda, a z góry się wali tak 2 metry, 3 metry. No jego uderzyło, przewróciło i złamał rękę. Złamał sobie w stawie, więc fatalnie się facet czuł. Szpital, gips, no tragedia. Bał się w ogóle, że straci pracę chirurgiem, więc sądził, że to może się źle zrosnąć i nie będzie, skończył pracę. No więc warto na to wszystko uważać. A tak w ogóle jak już się wie, o co chodzi, to jest absolutnie <laughs> cudownie, genialnie. Trzeba wiedzieć, no. Trzeba wiedzieć, że płytkie wody są jeszcze bardziej niebezpieczne od głębokich. Przykładem jest w Brazylii Ilhéus. To tak trochę, no niedaleko Rio de Janeiro.
I w tym Ilhéusie idzie się 100 metrów, 150 i woda jest po pas. No to wydawałoby się super bezpiecznie. No to a plaża jest prześliczna, woda czyściuteńka, falki maluteńkie, typu 20-30 centymetrów. No wydawałoby się, no dla ludzi, którzy umieją pływać, to co to? Myśmy się wszyscy tam topili. Cała załoga. Na statku zostały dwie osoby, a wszyscy poszli na plażę. To było bliziutko. No więc historia jest taka, my marynarze powinniśmy wiedzieć, kiedy jest przypływ i odpływ. No ale nikt na to nie zwraca uwagi. No, jak jest morze i tego, to nawigatorzy to liczą, ale na plaży to co tam? No, okazało się, że co tam, małośmy się wszyscy nie utopili. Takie matoły byliśmy niesłychane, ja już teraz to wiem. Chodzi o to, że jak jest płytka woda, to jak się zaczyna odpływ, tam gdzie te odpływy są, a w Brazylii są, to cała woda się cofa. I jak ktoś stoi po pas, to przychodzi falka 30 centymetrów i woda jest po piersi. I ta woda się z taką prędkością cofa, że stać, tak zaprzeć się, żeby stanąć, się nie da. To wyrywa człowieka do tyłu. No więc wszyscyśmy zauważyli, że nas wszystkich wyrywa, bo myśmy tak nie byli głęboko. Znaczy każdy miał grunt, tak? No, tacy byliśmy odważni, wszyscy mieli grunt. I nikt nie mógł wyjść z wody. Myśmy zaczęli płynąć. Coraz szybciej, tak? No bo widać, że coś się dzieje nie tak. Kraul z całą pełną prędkością, jak każdy potrafił. Ale siły się kończą. Jakieś 15-20 minut, wszyscy byliśmy wyczerpani. Panika marynarska. Nie mogliśmy wyjść z wody. No nie mogliśmy. Nikt z nas. I ten silny odpływ mniej więcej po pół godzinie do godziny zrobił się taki lżejszy. I wtedy dopierośmy wyszli. Każdy z nas myślał o tym, żeby popłynąć na statek. Nie, no, typu kilometr dalej był statek. Wyjść na falochron, no to widać było, że te fale się rozbryzgują, to niedobrze. No, to wszyscy byliśmy w absolutnym szoku. Jak wychodząc się nam wszystkie ręce i nóżki trzęsły się nam, a potem tubylcy przyszli i powiedzieli, że 3 Rosjan się utopiło 2 dni temu. No. Na płytkiej plaży. Natomiast w Rio de Janeiro plaża jest głęboka. Tam się wchodzi 10-15 metrów, jest po szyję, no a potem już jest głęboko, zupełnie głęboko. I tam jak jest odpływ czy przypływ, to ta woda bardziej pionowo idzie w górę, w dół. A na płytkich plażach ta woda cała się cofa, więc płytka plaża potrafi być równie niebezpieczna. I tak dalej, i tak dalej. No, są przyjemności, są radości. <laughs> Taką niesamowitą radością w Tajlandii był masaż na plaży. To jest super popularne u nich. Są takie babki, które są niesamowicie silne, bo one tylko to robią. Tak? Zajmują się masażem na plaży. One mięśnie mają takie jak dobry zawodowiec, sportowiec. Tak? One całe życie to robią.
Kosztuje taki masaż za godzinę około 10 dolarów. No, czyli około 40, mniej niż 40 zł za godzinę. No to ja sobie zażyczyłem. No to pani przyszła i masowała. Te panie nie są atrakcyjne. Te panie na plaży, które masaż robią, to no mają często, tam same całe rodziny są. Czyli tak, babcia, mama, córka. Trzy pokolenia masują. No i pomyślę, że ta uroda tych Tajlandek to tak się mówię, ale ładna, no, nie bardzo. <laughs> Nie bardzo. Nie bardzo. Z tą urodą. No, jak komu? <laughs> No mnie nie. Ale są mistrzyni świata. One robiły tak doskonale, tak przyjemnie, że to był efekt, że tam jest gorąco, tak? Albo super gorąco. A to one miały parasole, że człowiek leżał sobie na leżaku. Parasol odkrywał słońce, taki powiew bryzy od wody, cieplutko, no cudownie. I ja ten masaż, no to było takie przeżycie. <laughs> Absolutnie genialne. No, coś cudownego. No są takie momenty, że no fajnie, <laughs> taki relaks w pracy. Szczególnie jak kapitan to może sobie pójść. A co tam? <laughs> A reszta załogi musi pracować. <laughs> Życie jest brutalne czasami. Dobry Boże, bardzo dziękuję za wszystko, za ogrom otrzymanych łask, ogrom Twojego błogosławieństwa, że ratowałeś mnie tyle razy ze wszystkich moich durnych pomysłów i ratujesz cały czas. Niech wszystkich błogosławi Bóg Ojciec Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.